Siemanko, jestem Dominik i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A w tym odcinku znajdujemy się w Krakowie. I w dzisiejszym odcinku postaram wam się pokazać atrakcje Krakowa. Także jeżeli takie odcinki wam się podobają, to oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę. Zachęcam też do zasubskrybowania kanału. W ten sposób będziecie na bieżąco z wszystkimi moimi odcinkami. Także co, zapraszam na dzisiejszy odcinek. Znajdujemy się aktualnie na rynku głównym w Krakowie. Tutaj po lewej stronie mamy bryczki przepiękne.
Seriously, they did. You know, I know Latin good enough to understand the order.
I tak tutaj prezentuje się rynek główny w Krakowie.
Ale taki ten...
Pamiątka z Krakowa oczywiście kupiona, został zakupiony magnesik. A my zwiedzamy dalej. Za chwilę udamy się do sukiennic. Także też sobie zobaczycie, jak wyglądają tutaj sukiennice w Krakowie. A na razie jesteśmy na rynku głównym.
Tutaj pomału zbliżamy się do krakowskiego obwarzanka. Oczywiście spróbujemy go sobie, jak smakuje taki tradycyjny krakowski przysmak.
W Zakopanem były po, i też, też są te, te błażanki Krakowa. I one tu miały sezony.
Świeże obwarzanki macie po trzy złote. Tak prezentuje się krakowski obwarzanek z makiem, także teraz sobie sprawdzimy, jak smakuje. Powiem wam, że ten obwarzanek no jest taki suchy, jest twardy i szczerze mówiąc to, to mi on nie smakuje, więc musicie tutaj sami spróbować, bo ja go tutaj nie polecam.
Chyba wczoraj w Zakopanem, w Zakopane były lepsze.
Także musicie się przekonać, przekonać na własnej skórze, jak to mówią. A my teraz pomału będziemy kierować się w stronę Sukiennic.
Znajdujemy się aktualnie przy krakowskim Wawelu. Jest on położony na wysokości dwieście dwadzieścia osiem metrów nad poziomem morza. Został on wybudowany na przełomie jedenastego i dwunastego wieku, a w wieku czternastym został on przebudowany na polecenie Władysława Łokietka. Także za chwilę po-, spróbujemy sobie podejść bliżej i zobaczymy, jak to wygląda z bliska. Może uda nam się wejść na zamek. Także zobaczymy. A stąd wygląda on tak.
Pomaga?
A tutaj mamy kasy biletowe, także teraz sobie podejdziemy i spróbujemy kupić bilet. Zobaczymy, w jakiej są cenie.
A ja mówię, no lepiej, nie?
I znajdujemy się aktualnie na Wawelu. Przed chwilą mogliście zobaczyć cennik biletów. No tutaj mamy kasę biletową do katedry. Tak wygląda cennik.
Nie wolno było przystanąć, nie wolno było czegoś
Te, co wchodziło.
Znajdujemy się na Kazimierzu przy słynnym krakowskim Okrąglaku. W tym miejscu można kupić najsłynniejsze zapiekanki w Polsce. Za chwilę wam pokażę cennik takich zapiekanek. Tak właśnie wyglądają ceny zapiekanek. Kazimierz powstał w czternastym wieku i do przełomu osiemnastego i dziewiętnastego wieku był osobnym miastem. Oddzielała go od Krakowa odnoga Wisły, a aktualnie Kraków jest, aktualnie Kazimierz jest częścią dzielnicy Stare Miasto. I tak właśnie tutaj wygląda to miejsce. Tutaj mamy też aktualnie jakiś targ. I właśnie tutaj dookoła tego okrąglaka są właśnie zapiekanki z pieca, najsłynniejsze zapiekanki w Polsce. Także tak tutaj właśnie wygląda to miejsce. Moi kochani, znajdujemy się w kolejnym miejscu w Krakowie. Tym razem zabrałem was na krakowskie Błonie. Znajdujemy się aktualnie na dzielnicy Zwierzyniec. Błonie jest to park o powierzchni czterdziestu ośmiu hektarów i obwodzie trzy i pół kilometra. I codziennie mnóstwo krakowiak, krakowian i okolic przychodzi tutaj, by pouprawiać sporty, pobiegać. A także tutaj niedaleko znajduje się stadion Wisły Kraków, na który za chwilę się udamy.
A my udajemy się na stadion Wisły Kraków, który za chwilę wam pokażę. Wisła Kraków to jedna z drużyn grających w Krakowie. Do niedawna grała w Ekstraklasie, lecz aktualnie gra w pierwszej lidze. W tym sezonie prawie udało jej się powrócić do Ekstraklasy, no niestety zabrakło kilku punktów. Także tak to jest. A my właśnie jesteśmy przy stadionie przy ulicy Władysława Reymonta. I tak to właśnie tutaj wygląda. Tak wygląda stadion Wisły Kraków z zewnątrz. Do środka raczej chyba nie uda nam się wejść. Chociaż postaram się podejść jak najbliżej go wam pokazać, no zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może akurat by się udało wejść na trybuny. Także za chwilę zobaczymy. A z zewnątrz prezentuje się tak. No i moi kochani, jesteśmy już w ostatnim miejscu w tym odcinku. Znajdujemy się aktualnie przy byłym domu ekipy. Tak to tutaj wygląda. Jak dobrze wiecie, ekipa no ponad rok temu wyprowadziła się z tego miejsca i mieszkają już osobno. Friz z Weroniką kupili sobie nowy dom. A tak aktualnie wygląda to miejsce. Postaram wam się pokazać go, ten dom z bliska. No bliżej się nie da niestety, bo bramy są pozamykane. Nie chcę wchodzić tutaj na teren, ale właśnie tak to tutaj wygląda. Znajdujemy się na ulicy Zagrodzie siedem. Adres tego domu możecie znaleźć na spokojnie w Google Mapsach, także na spokojnie da się to znaleźć. Nie musicie się martwić. To co, moi kochani. W tym odcinku to by było na tyle. Także jeżeli takie odcinki wam się podobają, to oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę. Zachęcam też do zasubskrybowania kanału. W ten sposób będziecie na bieżąco z wszystkimi moimi filmami. To, że są. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.